Ekonomiczne ogrzewanie EcoPartner. Dlaczego warto wybrać ogrzewanie EcoPartner? Powód pierwszy. Wydajność i skuteczność. Tradycyjne ogrzewanie działa w taki sposób, że większość ogrzewanego powietrza unosi się od razu pod sufit. Sprawia to, że w ogrzewanym pomieszczeniu temperatura przy suficie potrafi wynosić dwadzieścia pięć stopni, a przy podłodze tylko dwadzieścia. Oznacza to, że Twoje pieniądze wydawane na ogrzewanie znajdują się pod sufitem. W panelach EcoPartner zastosowano nowoczesną technologię, dzięki której ciepło kierowane jest w strefę użytkową, czyli tam, gdzie przebywasz. W testach naszego ogrzewania, gdy temperatura przy podłodze wynosiła dwadzieścia i cztery dziesiąte stopnia, przy suficie jedynie dwadzieścia i siedem dziesiątych stopnia. Różnica tak mała oznacza brak energii zużytej na niepotrzebne ogrzewanie powietrza w górnej części pomieszczenia. Powód drugi. Niskie koszty. Koszty to sprawa, która interesuje każdego. Miesięczny koszt używania systemu EcoPartner to kwota w granicach od czterech do sześciu złotych za jeden metr kwadratowy miesięcznie. Z takimi rachunkami spotykali się nasi klienci. Ogrzanie mieszkania o wielkości pięćdziesięciu metrów kwadratowych to średni wydatek dwieście pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Oznacza to, że przez siedem miesięcy grzewczych całkowity przybliżony koszt to tysiąc siedemset pięćdziesiąt złotych. Powód trzeci. Panele upiększające wnętrze. Panele grzewcze EcoPartner mają jedynie trzy centymetry grubości i malowane są matowymi farbami, sprawiającymi, że bardzo dobrze będą komponować się ze ścianą lub sufitem. Istnieje możliwość wykonania panelu grzewczego z wybranym przez Państwa wzorem. Wystarczy przesłać nam plik graficzny, zdjęcie, a nasz artysta malarz przygotuje dla Państwa ręcznie malowany, piękny obraz, czyniąc grzejnik dziełem sztuki. Gwarantujemy, że nikt nie pozna jego funkcji, chyba że będzie akurat grzał. Panele mogą też mieć podświetlenie L E D, często stosowane w salonach, dające przyjemne i eleganckie źródło światła. Możemy wyprodukować również panele szklane, doskonale pasujące do nowoczesnych wnętrz. Grzejnik nie musi już być złem koniecznym w aranżacji wnętrza. Panele mogą zostać zamontowane na ścianie, jednak panel nie może być zasłonięty meblem ani firanką oraz na suficie. Montaż na suficie wydaje się niekonwencjonalny, ale dziewięćdziesiąt pięć procent naszych instalacji to właśnie rozwiązanie sufitowe. Gwarantuje ono równomierne rozprowadzenie ciepła po całym pomieszczeniu. Panel może być też w razie potrzeby wmontowany w podwieszany sufit. Powód czwarty. Prosta obsługa i temperatura dostosowana do Twoich potrzeb. W każdym pomieszczeniu montowany jest przez nas programator temperatury i czasu pracy oraz jeden lub więcej paneli grzewczych.
Dzięki temu w każdym pomieszczeniu możemy ustawić inną temperaturę. Wystarczy raz ustawić programator, aby urządzenie samo rozpoczynało ogrzewanie przed naszym powrotem z pracy i obniżało temperaturę na noc. Obsługa jest prosta i intuicyjna. Jedno ustawienie termostatu pozwala zapomnieć o ogrzewaniu. To urządzenie będzie za nas pamiętać, kiedy podnieść, a kiedy obniżyć temperaturę, niezależnie dla każdego pomieszczenia. Powód piąty. Rozwiązanie na miarę dwudziestego pierwszego wieku. Tylko ogrzewanie elektryczne można połączyć z coraz popularniejszą fotowoltaiką, czyli fotoogniwami montowanymi na dachu, które produkują prąd. Dzięki temu koszty eksploatacji ogrzewania mogą wynosić zero złotych. Systemy EcoPartner to wydajność, skuteczność, niskie koszty, nowoczesna i ekologiczna technologia, estetyka i temperatura dostosowana do Twoich potrzeb. Oznacza to niskie rachunki, komfort, zdrowie i piękne wnętrze. Panele są polskim produktem. Wykonaliśmy już wiele instalacji w domach, sklepach i biurach. Jeśli chcecie Państwo poznać koszt inwestycji, dokonamy bezpłatnej wyceny. Więcej szczegółów i aktualne promocje znajdziecie Państwo na naszej stronie najtańsze ogrzewanie kropka p l lub pod numerem telefonu sześćdziesiąt jeden sześćset czterdzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt osiem.